Hej, ja jestem Martyna!
Zabawa. Zabawa.
Do świąt coraz bliżej, kto nie może się doczekać, zostawia łapkę w górę, to może trochę przyspieszy czas. Ale ja już powoli zaczynam czuć świąteczny klimat, a poczułam go zwłaszcza, kiedy dostałam ten prezent. Tak opakowane rzeczy kojarzą mi się na maksa ze świętami. Ups. A tą paczkę dostałam od marki Mattel, czyli tej, która robi Barbie, dinozaury, Hot Wheels i wiele innych. I nie mam pojęcia, co jest w środku, ale po cichu liczę, że jest to kalendarz adwentowy Barbie, bo jest mniej więcej takiego kształtu. Otwierałam w zeszłym roku takie kalendarze, no i były bardzo podobne, więc trzymam kciuki, żeby to było to. Wy zostawcie subskrypcję i zabieramy się za wspólne otwieranie. Okej, to jest moja ulubiona część, jeśli chodzi o odpakowanie prezentów, czyli <laughs> wyjmowanie ich z tego papieru i przerywanie go. Jakoś nigdy specjalnie się nie staram. Oh my god! Czy to jest kalendarz adwentowy z syrenkami? Ale czad! Zobaczcie, dostałam nawet list od Barbie. Kochana Martyno, miłego oczekiwania na piękne gwiazdkowe prezenty życzy zespół Barbie. Ale miło, zobaczcie, Barbie Mikołajka! Dobra, już wszystko wiem, to jest kalendarz z serii Barbie Dreamtopia. W zeszłym roku dostałam z tej serii jednorożca z lalką, z różowymi włosami jak Martyna Zabawa. Słuchajcie, uwielbiam tą serię, bo jest taka tęczowa, kolorowa, no i po prostu jak z marzeń. Także tutaj na opakowaniu też widzicie, że wszystko jest takie tęczowe, bajkowe, no po prostu coś w sam raz dla mnie. Myślałam, że to może coś z serii Barbie Color Reveal, bo ta syrenka mnie zmyliła, ale z tego co widziałam z tyłu jest syreni ogon, więc no prawie, prawie. No dobra, zabieram się za otwieranie, w którym pomoże mi ktoś, za kim się stęskniliście i często pytacie o tą osobę w komentarzach. Siemaneczko, kochani, wróciłam! Och, to były bardzo długie wakacje. Przepraszam was bardzo za nieobecność. Mam nadzieję, że mi wybaczycie i że jeszcze o mnie nie zapomnieliście. Z nową energią wracam i pomogę Martynie rozparcelować ten kalendarz. Zawsze marzyłam o tym, żeby być syrenką. Mam nadzieję, że Martyna trochę rzeczy z tego kalendarza mi da, chociaż widzę, że jest to jakaś koleżanka, ale zawsze marzyłam o tym, żeby być syrenką. Kochani, kto mnie jeszcze pamięta albo się za mną stęsknił, zostawia teraz koniecznie łapkę w górę, a ten, kto nie wie, kim jestem, już wyjaśniam. Nazywam się Angela i jestem taką jakby asystentką Martyny. Razem rozkręcałyśmy ten kanał od samego początku, a potem wyjechałam na długie wakacje. Byłam tu, byłam tam, odwiedziłam nawet Dreamtopię i oswajałam jednorożce. No i to by było chyba na tyle. Dobra, to co, mniej gadania? Więcej otwierania!
Ja cię kręcę! Toż to Eliza! Poznałam ją w Dreamtopii. Ona właśnie uczyła mnie jeździć na jednorożcach, to wcale nie jest takie proste. Hejka Eliza, pamiętasz mnie? Angela? No jaha, że cię pamiętam, chodź się przytul. Ale miło cię zobaczyć. Wyskakuj stąd. Ale super wyglądasz, czyżbyś zrobiła pasemka?
Tak jak mi poleciłaś.
Wiedziałam, że to jest doskonały pomysł. Ale wiesz co, Eliza? Kiepsko tak paradować w bieliźnie na kanale. Mogłabyś się ubrać.
No to pomóż mi otworzyć te okienka. W nich ukryte są moje dodatki i ubrania.
Się robi, po to tutaj jestem. Ty może sobie odpocznij, to była długa podróż. A ja już nie mogę się doczekać, żeby coś zmajstrować. Och, Angela, ty to masz złote serce. Dobra, to lecę uciąć sobie drzemkę. No dobra, kochani, to zaczynamy. Martyna, może pójdziemy na taki układ. Ty otwierasz okienka, a ja mówię, co jest w środku. No bo moimi małymi rączkami to mogłoby zająć jakieś sto lat.
Spoko, ten układ mi pasuje. Powiem wam, że ja też stęskniłam się <gasps> za Angelą, ale skrzydła.
Martyna, ja miałam mówić, co jest w środku.
Wow.
Zobaczcie, w środku są piękne różowe skrzydła, dzięki którym mogę latać. Wyglądam prawie jak wróżka z Dreamtopii.
No rzeczywiście, widzę dużo podobieństwa, chociaż brakuje ci takiej fajnej kiecki. Ta nawet jest podobna kolorystycznie, to jest mega przypadek, ale mam nadzieję, że w środku będzie jeszcze coś takiego. Lecimy z trójeczką i jest korona.
Ta korona należy do Elizy, jak zresztą widać tutaj, ale potrzymam jej ją w czasie drzemki, żeby się nie zgubiła. <laughs> No nie mam nic przeciwko, żeby jej ponosić na głowie tą koronę.
Sorry wróżko, ale muszę tutaj... Uuu, czyżby pufa?
Jak jest pufa, to lecę. Dosłownie lecę, bo mam skrzydła. Zanieść Elizie tą poduszkę, żeby wygodniej jej się spało.
Wii! No i leci piąteczka.
Ktoś powiedział piąteczka? No to piona!
Wow, tutaj jest kolejna korona.
Uuu, to chyba dla mnie. Czy moja głowa udź... Ups, czy moja głowa udźwignie dwie korony? No nie wiem. Czy to się nazywa podwójna księżniczka? Może zrobić z tego nowy trend. Po co komu jedna korona, jak można mieć dwie?
Lecę z szóstką. O, wow, ale naszyjniki. Nie jeden, a chyba sto. To jeszcze grubsze niż twoje dwie korony. Angela, co ty robisz?
Po prostu kocham jednorożce. Ale dawaj ten naszyjnik. O, ojej, o nie! Spokojnie, wszystko dobrze, wszystko dobrze. Nic się nie stało, nie martwcie się. Takie rzeczy po prostu się zdarzają.
Co skrywa siódemka? To królewski piesek!
Wow, to jest Reksio, pies Elizy. Reksiu, do nogi!
Dobry piesek, chodź do cioci. Och, jak ja kocham tego słodziaka.
O, ósmy dzień, a w nim co tu jest? Naczynia?
Tak, naczynia. Od dawna próbujemy umówić się z Elizą na herbatkę. Może w końcu się uda.
O, ktoś powiedział herbatkę, wypiłabym sobie herbatkę. Chyba już mi ta drzemka wystarczy.
No to zdrówko. <laughs> Dokładnie tak. Za naszą przyjaźń jak z marzeń.
Angela, to jest Dreamtopia, tutaj nie ma innej opcji. Tu wszystko jest jak z marzeń. Ciekawe, co kryje się pod dziewiątką. Co to jest? Wow, stworzonko z prawdziwej krainy baśni. Nawet nie wiem, co to jest. To chyba nie jest dinozaur.
To jest mój pupil Mruczek.
Wow, jest śliczny, taki brokatowy.
Wygląda tak, ponieważ urodził się w Dreamtopii.
A czemu twój piesek tak nie wygląda?
Ponieważ to był prezent z normalnego świata.
Dziesiąteczka, jesteśmy prawie w połowie drogi. Słuchajcie, jeśli chcecie więcej kalendarzy adwentowych na tym kanale, to zostawcie pod tym filmem dziesięć tysięcy łapek, a zabieram się za kolejny. W końcu jest i on, czyli Syreni Ogon. Zobaczcie na te płetwy, wow!
Mogę, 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 proszę, proszę, zawsze marzyłam o tym, żeby być syrenką, Martyna, błagam.
Spoko, i tak planowałam ci go założyć. Angela, masz nieziemsko długie nogi i niestety nie mieścisz się za bardzo w ten ogon.
O nie, jaka szkoda.
Ale za to do Elizy pasuje doskonale.
Ważne, że chociaż ona w nim dobrze wygląda. Mam nadzieję, że będą jeszcze jakieś ciuszki, które będą na mnie pasować. Eliza, wyglądasz bosko z tym ogonem. Dzięki, kochana, dzięki.
Jedenaście. A to co? To wygląda jak małe skrzydełka, ale dla kogo albo do czego one są, to jeszcze nie wiem. Jeśli wy macie pomysł, o co może tu z nimi chodzić, to piszcie w komentarzach. Tymczasem w dwunastce kryje się kolejny naszyjnik. No teraz dziewczyny to wyglądają jak siostry albo jakieś totalne B F F. Ja w podstawówce ze swoją najlepszą przyjaciółką kupowałyśmy takie same rzeczy, żeby wyglądać właśnie jak siostry i tutaj tak mi się skojarzyło. Trzynaście. Czy będzie pechowa? Czy będzie szczęśliwa? W kalendarzu adwentowym może być tylko szczęśliwie i mam tutaj super wielką szczotkę. Czternastka. Co tu może się kryć? Chyba coś dużego. <gasps> Kucyk! A raczej jednorożec. Jak myślicie, czy to dziecko tego dużego jednorożca? Trochę takie wstydliwe. A tutaj w końcu jakieś ubranko dla Angeli. To przepiękna suknia księżniczki Elizy, ale myślę, że Eliza jest zajęta siedzeniem w swoim ogonie i bez problemu udostępni swoją suknię Angeli.
No pewnie. No co ty, Eliza, serio? Ale czad! Ja tam lubię machać płetwą. O ja, wyglądam jak prawdziwa księżniczka. No bo nią jesteś. Wszystkie jesteśmy prawdziwymi księżniczkami.
Dobra, lecimy z szesnastką.
Uuu, te pantofelki to sama bym chętnie przygarnęła. Eliza chyba raczej nie założy ich na swoje stopy, więc Angela, masz dzisiaj farta.
Są boskie.
Siedemnastka, a w niej co to jest? Co to jest? Kolejna korona? A nie, to taka opaska jak tutaj u tej syrenki. No ale dziewczyny mają już korony, więc chyba nie chcą wymieniać jej na opaskę, co?
No co ty, Martyna, korona to jest taka nowa opaska.
Okej, może też powinnam zacząć nosić taki gadżet na co dzień. A tu cóż, czyżby ta spódniczka? No to czas na szybki switch. Jaka miniuwa, Angela, wybierasz na imprezkę?
A żebyś wiedziała, szykuje się super party na końcu tęczy. Otwieraj szybciutko, bo musimy z Elizą lecieć, nie możemy się spóźnić.
Już jesteśmy prawie na końcu, dziewiętnastka i kolejne piękne buty. Te wyglądają jak jakieś baletki. Pod dwudziestym okienkiem kryje się... Ile tych naszyjników? Wow, ten podoba mi się najbardziej. dwadzieścia jeden. O M G, co to za stworzonko?
Martyna, co ty w ogóle się nie znasz na zwierzątkach? Przecież to jest oczywiście słodki króliczek.
Jak to się nie znam? Znam się. Miałam nawet kiedyś królika, ale musieliśmy go oddać, bo mój brat miał na niego uczulenie. dwadzieścia dwa. Czy to jest tort? No dobra, czyli nie kłamałyście z tą imprezką na końcu tęczy. Nawet macie catering.
No raczej, że nie kłamałyśmy, przecież kłamanie jest passé, totalnie e, obrzydliwe.
Przedostatnie okienko, a w nim... Co to jest? <gasps> To jest magiczna różdżka! Słuchajcie, użyję tej różdżki, ale na końcu odcinka, więc czekajcie. No i dwudzieste czwarte okienko, czyli Wigilia. Jest i magiczny czajnik, magiczny, bo przed chwilą magicznie gdzieś zniknęła mi do niego pokrywka i nie mogę jej znaleźć. No dobra, to by było na tyle z kalendarza. Myślę, że jest naprawdę super. Dziewczyny, słyszałam, że spieszycie się na imprezkę i mam tu taki mały lifehack. Abracadabra, hokus pokus, teleportacja! No dobra, kochani, przeniosłam siebie i dziewczyny na imprezkę na końcu tęczy. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Tutaj macie moje poprzednie odcinki, możliwość zasubskrybowania. Do zobaczenia!